Cześć, witam Was serdecznie w Domowej Akademii Marzeń wraz z Fundacją Mam Marzenie oraz ze mną. Cześć, ja nazywam się Mateusz, jestem wolontariuszem i jestem nauczycielem w przedszkolu, dlatego mam dzisiaj dla Was trzy gry. Trzy gry, trzy zabawy, trzy animacje, które będę chciał Wam zaproponować. Więc zaczynamy. Pierwsza z nich, pierwsza gra, tak naprawdę gra, taka zabawa dla Was, to, ta, to są cienie. Nasze cienie to bardzo mocna strona wa, u Was, mam taką wielką nadzieję. I zobaczcie, co potrzebuję do tej zabawy. Potrzebuję figurki. Ja akurat zabrałem sobie dwa dinozaury. Wy możecie zabrać sobie zinksy, możecie zabrać ludziki, żołnierzyki. To, co, to na co macie ochotę, mogą być większe, mogą być mniejsze. Zaraz zobaczycie też, co dalej. Długopis, pisak, kredka, co wolicie. To wasz wybór. No i czysta kartka papieru. Może być jeszcze większa, może być sklejona, może być bardzo długa, to od Was zależy. Ja mam w chwili obecnej taką, więc taką będę miał tutaj dla Was. Więc pierwsze co, kładziemy naszą kartkę na stół. Bierzemy sobie jednego ludzika oraz długopis. Kładziemy go tutaj i bardzo ważnym jest również światło. Najlepsza jest chyba latarka w telefonie, ponieważ ona skupia się idealnie na, na tym, żeby odwzorować, więc ona jest również bardzo, bardzo ważna. Latarkę zawsze kładziemy na górze i zaczynamy. Nasz cień już się stworzył. Można go powiększać, można go zmniejszać, czyli gdy ruszamy obiektem, on się powiększa lub zmniejsza. Ja będę chciał mieć takiego dinozaura, takiego średniego. I teraz uwaga, zaczynam tylko i wyłącznie po cieniu. Staram się nie ruszać ręką, nie ruszać latarką. Oczywiście to nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe, żeby to wszystko zrobić. Ale wierzę, że Wam też się uda. Najlepszy chyba byłby do tego statyw, żeby mieć. Moim statywem jest moja siostra, która mi dzisiaj pomaga, za co bardzo jej dziękuję. U Was może to być mama, może to być tata, może to być młodszy brat lub starszy. Zachęćmy do pomocy całą naszą rodzinę.
Proszę bardzo. Oto mój pierwszy dinozaur. Oczywiście mam jeszcze drugiego, którego też będę chciał do was, dla Was narysować, dla siebie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Tego pierwszego oczywiście będę mógł pokolorować, będę mógł ozdobić, bo każdy z nas potrafi rysować. Pamiętajmy o tym, że to nie jest tak, że jak nie wychodzi nam za pierwszym i drugim razem, to się poddajemy. Wręcz przeciwnie. Każdy z nas może rysować, każdy to potrafi. Odrysowywanie cienia takiego dinozaura w praktyce pomoże nam rysować jeszcze lepiej, abyśmy jeszcze lepiej potrafili, nasze, potrafili kształcić nasze umiejętności. Więc zaczynamy drugi dinozaur, tym razem niebieski. Poproszę tutaj światełko i lecimy. Najlepiej w dwa palce go przytrzymać. trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Ja zabrałem sobie długopis. Wy możecie wziąć kredkę. I proszę bardzo, tutaj oko. Zaczynam szyję. To już chyba moja ręka tutaj. Ogon z drugiej strony. Bardzo proszę. Były dwa dinozaury i są dwa dinozaury. Teraz warto je ozdobić, pokolorować. Można zgodnie z właściwym kolorem, jaki mamy naszego dinozaura tutaj plastikowego, można z swoją inwencję twórczą wykorzystać do dzieła. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jak to zadanie Wam wyszło, jak wyszły Wasze dinozaury, jak wyszły Wasze ludziki, Wasze zinksy czy żołnierzyki. W komentarzach na dole dajcie zdjęcia. A teraz przechodzimy do drugiej zabawy, manualnej, plastycznej. Tutaj już odsuwam. Będziemy do tego potrzebować kilku rzeczy. Po pierwsze, najlepiej dwóch lub trzech rolek pa- po papierze toaletowym, pisaków, flamastrów, kredek, farb. Co chcecie, to używajcie. Ja dzisiaj y, użyję sobie tutaj y, flamastrów różnych kolorów, nożyczki, żeby ćwiczyć y, również naszą sprawność małej ręki y, oraz nasza wyobraźnia, bo teraz będziemy robić tulipana. Ale nie takiego zwykłego tulipana, tylko tulipana z rolki po papierze. Na początek pierwsze zadanie to pociąć każdą rolkę papieru na trzy mniej więcej równe części. Już biorę moje nożyczki i mniej więcej Mniej więcej tutaj staram się, aby ta, ta moja rolka papieru została podzielona na trzy równe części. Pamiętajcie, że nawet jak, o właśnie, jak teraz Wam coś się zgięło, to nic złego, za chwilę, za chwilę przywrócimy to do kształtu koła. Ok, mam już z jednej rolki papieru trzy części, teraz druga rolka po papierze, również trzy mniej więcej równe części, żebyśmy mogli stworzyć naszego tulipana. O. Proszę bardzo, kolejne części już są. Więc gdy mamy już wszystkie części, można by powiedzieć, że to już kwiatek zielony, ale nie. Kochani, zaczynamy, zabieramy się do pracy. Na początek rysujemy korzenie. Korzenie takiego naszego tulipana. Korzenie oczywiście są w ziemi schowane, ziemia brązowa, więc akurat idealnie mamy rolkę papieru, rolkę po papierze brązową. Jeżeli macie na przykład białą, nie ma problemu, możecie ją oczywiście pokolorować. Oto nasze korzenie. Korzenie oczywiście bardzo bogate. Możemy dorysować, proszę bardzo, kilka odnóg. I to jest nasz pierwszy element, który będzie na samym dole. Następnie mamy żółtą, pomarańczową cebulkę naszego tulipana. Dlatego proszę bardzo, mniej więcej taki kształt naszej cebulki. Kolorujemy ją calutką. Tulipany akurat z cebulek wyrastają, więc proszę bardzo. A mniej więcej tutaj widać. Żółta cebulka. Dołączamy ją. Dołączamy ją. I akurat te dwie części są pod ziemią, dlatego idealnie brązowa rolka papieru tutaj współgra z tym. Następnie będzie łodyga. Łodygę robię na ciemniejszy kolor zielonego, odcień zielonego. I proszę bardzo, moja łodyga już gotowa.
Proszę bardzo, kolejny element mojego tulipana. Następnie robię troszeczkę łodygi, tak mniej więcej połowę. I biorę jaśniejszy kolor zielonego markera i działam z liśćmi. Mój tulipan ma y, dwa liście. Pokoloruję je teraz. Pierwszy i tutaj drugi. Jeden bardziej podłużny, drugi w kształcie bardziej takiej łezki, ale najważniejsza jest dobra zabawa. Więc proszę bardzo, przedłużam łodygę i zaczynam, proszę, łączyć. O, tutaj niektóre rzeczy jeszcze się nie trzymają. Dobrze. I teraz akurat tulipany, płatki tulipanów mogą mieć przeróżne kolory. Ja akurat wybrałem czerwony, ale wierzcie mi, możecie wybrać i różowy, i pomarańczowy, i łączyć kolory, więc zaczynamy naszego tulipana. Na początek robimy taką jakby uśmiech. Kolorujemy go po całości. Staramy się dokładnie pokolorować, nie wyjeżdżając za linię. Mam nadzieję, że mi też to się uda. Zaraz się przekonacie, jak to mi wyszło. Proszę bardzo. To jest pierwsza część naszego kwiata. I za chwilkę będzie, a za chwilę będzie druga. Skupmy się na tej drugiej części, żeby mniej więcej była podobna do naszej. Proszę bardzo. I zaczynam kolorować.
Mam już wszystkie części. Teraz faktycznie postaram się ułożyć mojego tulipana. Korzenie, cebulka, łodyga, łodyga, łodyga z liśćmi, pierwszy oraz druga, druga część mojego kwiatka. Dlatego, dlatego, ym, proszę bardzo, tak wygląda mój tulipan yy, z rolki po papierze. Oczywiście można jeszcze pokolorować yy, niebo, yy, bo ziemię ja już mam. Yy, akurat mam taki kolor rolki. A zobaczymy, co Wam wyjdzie i jakie kwiaty Wy zrobicie. Bo tulipan to oczywiście jedna propozycja. Można zrobić krokusa, przebiśniega. Wiele, wiele tutaj kwiatów jest dostępnych dla Was. Dajcie znać, co Wam wyszło w komentarzu poniżej. Ja mojego kwiatka tulipana odstawiam. Również kredki, kredki czy pisaki. I mam dla Was jeszcze jedną propozycję na dziś, trzecią, ostatnią. To książka i wiersz Michała Zawadki, który jest autorem naszego Zarządzania Marzeniami. Tak nazywa się ta książka, Zarządzanie Marzeniami. Chciałbym Wam dzisiaj przeczytać jedną, jeden wiersz z tej książki i zapytać, co z niego zrozumieliście, jaką lekcję z niego wyciągnęliście, ponieważ o marzeniach Fundacja Mam Marzenie wie bardzo dużo, a zarządzać swoimi marzeniami myślę, że Wy też potraficie. Zaczynamy. Dzisiejszy, o zobaczcie, Ksią- tutaj książka jest i w języku polskim, i w języku angielskim. Never give up, e, nigdy się nie poddawaj. Faktycznie to jest również nasze hasło. Nigdy nie przestawaj marzyć, czy nigdy się nie poddawaj, bo marzenia się zawsze spełniają, jeżeli faktycznie do nich dążysz. Mamy pierwszy wierszyk. No właśnie, bo to jest pierwszy wierszyk, pierwszy krok. Posłuchajcie uważnie. Pierwszy krok. Zmartwił się raz mały słonik, że nie wejdzie na szczyt góry, gdzie odfrunął mu balonik i dlatego jest ponury. Góra przecież taka wielka, a ja jestem mały słonik, mówi smutny do wróbelka. Gdybym skakał jak ten koń. Na to wróbel mu zaćwierkał, by wytężył on swój wzrok i się góry tej nie lękał, tylko zrobił pierwszy krok.
Krok za krokiem robił słoń. Tak jak wróbel szepnął mu, choć na szczycie był balonik, słoń po chwili miał go znów. Oto wróbla rada prosta, żeby złapać swe marzenia. Jeśli droga cię przerasta, to wymaga podzielenia. Proszę bardzo, oto nasz dzielny słonik, który, któremu odfrunął balonik. Nawet się o, zrymowało. Yy, I kochani, co się stało z tym słonikiem? Faktycznie odfrunął mu balonik yy, i pomógł mu wróbel. Dlatego pytanie do Was, pytanie dla Was jest tylko jedno. Co zrobił słonik, żeby pomóc sobie zdobyć balonik? Dajcie znać w komentarzach na dole, co ten słonik zrobił i jakie wy widzicie rozwiązanie, gdy jakiś problem jest bardzo duży, taki naprawdę ogromny, a wy potrzebujecie go rozwiązać, wypełnić jakieś zadanie. Co wtedy można zrobić? Jak myślicie, zgodnie z tym wierszykiem, pierwszy krok, co zrobił nasz słonik? Kto dał mu tą radę? Zobaczymy, zobaczymy, co dacie w komentarzach. Ja na dzień dzisiejszy się z wami żegnam. Mówię do zobaczenia tak naprawdę w Domowej Akademii Marzeń, która codziennie od poniedziałku do piątku startuje na naszym kanale, na naszym fanpage'u Fundacji Mam Marzenie. Zachęcam Was do śledzenia, do komentowania. Do zobaczenia!